Witam Was serdecznie na kanale Jeden Mecz w Tygodniu. Zapraszam na podsumowanie tego, co działo się ostatnio w polskiej piłce. Czy działo się dużo? Nie powiedziałbym. Ten tydzień był taki jakby spokojniejszy, więc zobaczymy, co nam przyniesie ten tydzień już z finałem Pucharu Polski. Ale na razie mamy dwie główne kwestie z tego tygodnia, takie chyba najbardziej kluczowe, najważniejsze. Po pierwsze, no to nowy pracownik w Legii Warszawa, o którym za chwilę Wam opowiem, czym się zajmował, kim jest i takie tam najciekawsze rzeczy z jego kariery. Druga sprawa, kolejna próba podjęcia sprzedaży Śląska Wrocław i tym razem na sto procent się uda. Zobaczymy. Na razie chyba tyle słowem wstępu, żeby już nie przedłużać. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu. Zapraszam Was jutro na omówienie kolejki, we wtorek na raport z Mediolanu. Właśnie chyba Milan strzelił gola Wenecji. I co, bez przeciągania, zapraszam na odcinek. A na początek to to, że Legia zatrudniła Frediego Bobicia.
Robię tak, bo tutaj coś zacięło nagranie. Legia zatrudniła Frediego Bobicia na stanowisko Head of Football Operations.
No i on nie jest tak do końca anonimem, bo kto nie siedzi w piłce, no to może go nie znać. Kto tam trochę głębiej siedzi w piłce, no to to nazwisko już kojarzy. On swoją karierę na stanowiskach, nazwijmy je ogólnie kierowniczymi, no to zaczynał, zaczynał, spędził w Stuttgarcie, w Eintrachcie, w Hercie Berlin. Zna tę Bundesligę, niemiecką piłkę tak naprawdę od podszewki. Dużo w mediach spekulacji pojawiało się też na ten temat, że on nie będzie mieszkał w Warszawie. To głównie niemiecka prasa pisała, że no dostał tę pracę, ale będzie działał z Berlina. Otóż nie, Legia już mu wynajęła mieszkanie i ma pracować z Warszawy, także no tutaj uspokajam kibiców Legii, którzy mnie oglądają, że nie będzie to pracownik zdalny, tylko lokalnie na miejscu. Czym się będzie zajmował, bo to jest takie może najważniejsze. No on będzie tutaj współpracował z Michałem Żewłakowem. Jeżeli chodzi o jego główne zajęcie w Legii, no to będzie to nadzór całego pionu sportowego, a co do współpracy z Żewłakowem, o której mówiłem, no to tutaj panowie będą współpracować na tak naprawdę dwa rozwoje, nad rozwojem scoutingu i nad rozwojem międzynarodowym. Tutaj takie hasło rzucone przez meczyki, no ciężko, ciężko cokolwiek z tego wywnioskować. Myślałbym może jakaś, nie wiem, współpraca z, z klubami zagranicy, no to pewnie wyjdzie w praniu, co się pod tym tajemniczym zwrotem kryje, a na ten moment no to Legia skupia się już na, na finale Pucharu Polski. Finał Pucharu Polski już w majówkę, Legia zmierzy się z Pogonią i tutaj też naprawdę to jest mecz nawet nie tyle o trofeum i o pieniądze, co po prostu o europejskie puchary i dobrobyt na przyszły, na przyszły sezon, bo nie oszukujmy się, ale no, trofeum to jest jedno, bo no, Pogoń nie ma, z tego by się ucieszyli, ale tutaj głównie chodzi o puchary. Oba te kluby, które są w finale, zajmują w tej chwili miejsca cztery pięć w Ekstraklasie. Na ten moment nie daje to żadnego miejsca w pucharach, a pieniądze z pucharów, no to są jednak pieniądze z pucharów.
W Pogoni są potrzebne, w Legii są potrzebne. No pokażcie mi klub w Ekstraklasie, który nie potrzebuje pieniędzy z pucharów. Pewnie jakbyśmy się uparli, nawet Lech tych pieniędzy potrzebuje. No, Lech zapewnił sobie puchary. Chyba, <laughs> raczej już nie wypadną z podium, ale skupiając się na Legii i na Pogoni, no to tutaj obie ekipy grają o puchary po prostu. No to jest mecz nie o trofeum, tylko o europejskie puchary i te pieniądze, które no w polskiej piłce są dość ważne. Z perspektywy tego, że już po tym sezonie, czyli następne okienko transferowe, no to już będzie zbrojenie się na, na to, że Polska będzie miała, polska ekstraklasa będzie miała dwa miejsca w eliminacjach Ligi Mistrzów, więc tutaj też ta walka o podium będzie jeszcze bardziej zacięta. Z tego, co widziałem, różne prognozy, czy na sport kropka p l, czy na Sportowych Faktach, na Meczykach, na kanale sportowym, no wszędzie. Naprawdę dużo mówi się o tym, że Polska będzie po tym sezonie, który nadejdzie, wydawać na potęgę. Zobaczymy, ile w tym prawdy, ale jeżeli no jest to kusząca wizja gry w Lidze Mistrzów, jeżeli się uda dwóm ekipom, a są na to szanse, także no trzeba się uzbroić i wywalczyć sobie to miejsce. Tyle, po prostu, a pieniądze są do tego potrzebne. To tak już naprawdę mówiąc skrótowo. Co do Śląska Wrocław, no to w piątek pojawiły się informacje w Gazecie Wrocławskiej chyba, że radni miasta przegłosowali ustawę o, o sprzedaży klubu, uchwałę nawet nie ustawę, o sprzedaży klubu i jest to, no na jesień było tak samo, też klub miał być sprzedany, wtedy pan prezydent Wrocławia, pan Sutryk, no wystawił horrendalną cenę, znaczy generalnie to się zaczęło na wiosnę, bo wiosną Śląsk był, no dość dobrze im szło w Ekstraklasie, byli chyba na drugim miejscu z tego co kojarzę i wtedy po sezonie pan Sutryk stwierdził, że nie no, jak tak dobrze grają, to trzeba tę kwotę podnieść. Za podniesioną cenę nikt nie kupił Śląska, a gdzie są teraz w tabeli, no to każdy wiadomo, szorują po dnie. No i teraz podobno już, już, już ma być podjęte takie działania, że, że ten klub na pewno będzie sprzedany. Potencjalni inwestorzy mają składać, to jest tak ładnie nazwane, oświadczenie o zamiarze przystąpienia do negocjacji w sprawie kupna do dwudziestego szóstego maja do godziny dwunastej. Jeżeli się nie wyrobią, no to nie będą kupować, ale do tego czasu już jest wyznaczona data, więc to też jest fajne. Podobno jest już ustalona kwota, jednak jest na razie ona poufna. Wiedzą tylko potencjalni inwestorzy, z tego co widziałem, i radni. Więc też jest to naprawdę bardzo wąskie grono, grupa osób. No jeżeli to wypłynie, to wiadomo, że łatwiej ich sprawdzić po prostu, kto, kto te informacje wypuścił. I ten etap też będzie rozdzielony, etap sprzedaży będzie rozdzielony na kilka poziomów. Na początek będą ocena pod kątem formalnym, drugim etapem będą rozmowy merytoryczne, a jeżeli to już się uda komuś przejść, no to też te warunki sprzedaży będzie musiała zatwierdzić Rada Miasta. Więc to też nie jest takie hop siup, żeby ten klub kupić, ale już jest coś ustalone, więc tego się trzymajmy, że jednak Śląsk zmieni właściciela i przestanie być utrzymywany przez no, miasto po prostu. No i też według plotek pojawiły się podobno trzy podmioty, które są mocno zainteresowane nabyciem Śląska.
Jednak nie są ujawnione też ich dane. Także tutaj dużo mamy niewiadomych, wiemy, że są potencjalni inwestorzy, wiemy, że jest potencjalna kwota, której nikt nie może ujawnić i wiemy, że potencjalnie klub będzie sprzedany. Z tego, co ja tam troszeczkę się tą ekstraklasą interesuję, no chciałbym, żeby tych klubów wspieranych przez miasto z budżetu miasta było jak najmniej, no bo to tylko wyjdzie na dobre miastu i państwu. Te pieniądze naprawdę... Polskie miasta mają tyle problemów, że utrzymywanie klubów z ekstraklasy nie powinno ich interesować. Powinny kluby należeć do osób prywatnych, tak jak na całym świecie należą. I naprawdę te pieniądze, które można wydać na starego Słowaka, lepiej przeznaczyć na, nie wiem, chodnik przed szkołą, cokolwiek. Żeby to jakkolwiek służyło społeczeństwu, a nie określonej grupie społecznej, czyli kibicom. Tyle ode mnie w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się jutro, jak mówiłem, na podsumowaniu kolejki, na raporcie z Mediolanu. Nagram coś oczywiście po finale Pucharu Polski, także bądźcie tutaj, czuwajcie. Pojawi się też w tym tygodniu recenzja książki i jeszcze, miejmy nadzieję, jedna niespodzianka. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i słyszymy się jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.